Siemano, witajcie w kolejnym odcinku z Fortnite'a. Po długiej przerwie niestety, ale mamy dzisiaj nowy sezon. Nowy sezon, no tak naprawdę stary, ponieważ no, dali nam starą mapę, mapę z pierwszego rozdziału. Chyba z piątego sezonu, pierwszego rozdziału. Także tutaj trzeba było aż zagrać w tego Fortnite'a, więc polećmy sobie gierkę, od razu tutaj odpalmy. Zobaczymy, jak sklep wygląda. No, sklep wygląda tak, jak kiedyś wyglądał, czyli po staremu. Mamy czerwonego rycerza, który kiedyś był i nowe też Co jest? Dobra, i nowe też postacie. Więc zobaczmy tutaj, jak gierka wygląda. Kurczę, nie mogę się doczekać tego normalnie. Stara mapa będzie. To były piękne czasy. O, i jest też ta stara wyspa, jak się na busa czekało. I zobaczmy tę mapę. Mamy przyjemny park, mamy wszystko. Wykrzywione wieże. Kurczę, kiedyś się grało w tego Fortnite'a, nie? Czekamy sobie na busa. A, i stare bronie też są. Patrzcie, mam skara z tłumikiem. Stare pompy. Nie no, to jest coś pięknego. Nie mogę się doczekać już, aż zagram. Dobra. Przecież to były najlepsze bronie. Cyk, dziękujemy kierowcy busa. Idzie, lecimy. Może polecimy sobie przyjemny park jako pierwszy, jako pierwsza miejscówka tutaj. Trzeba będzie też wykrzywione wieże zobaczyć po latach, jak to wygląda. Bo ta mapa to była już parę lat temu dobrych. Więc no, naprawdę grubo jest. Dobra, lecimy przyjemny park. Zobaczymy, jak to wygląda teraz ta gra. Ja też przerwę od Fortnite'a miałem sporo. Bo tak naprawdę ostatnio coś tam grałem, ale wcześniej nie grałem od ostatniego odcinka chyba aż. Także przerwa była długa. Nie, nawet nie leci tu dużo osób chyba. Dobra, polecimy sobie ten domek jako pierwszy. No jakoś mało tu osób widzę. Bo tak naprawdę w ogóle nie widzę. Dobra. Mamy skrzynki w starych miejscach i RPG od razu i krzak. Dobra, ktoś leci, ale nawet spoko bronie. Pompa niebieska. Ludzie wtedy jeszcze nie byli tacy dobrzy, jak były te sezony. Zobaczymy, jak będzie teraz. Dobra, słyszę już typa jednego. Ty, wchodzi mi do domku. Dobra, leży, leży. Pierwszy frag mamy. Pierwszego fraga tutaj w tym sezonie. Wezmę sobie bandaże chyba, bo ten krzak to mi niepotrzebny. I jeszcze tu skrzynka jakaś będzie? Powinna być.
Te skrzynki są w starych lokacjach, więc to jest coś pięknego. Dobra. No tego chyba nie wezmę, jak mam RPG. Chyba że zamiast RPG? Dobra, nie bierzemy. Można... Ciekawe, czy można samochodem jeździć. Nie, nie można. Wróciły stare samochody i nie można nimi jeździć teraz. Dobra, czy ktoś... O, mamy typa kolejnego. No i leży z RPG. <laughs> Zagrałem trochę teraz jak... Taki totalny ten, co nie umie grać. Bo z RPG walnąłem zamiast podjechać elegancko. Dobra, ale zbieramy lucik na razie. Zobaczymy, które miejsce się tutaj uda zdobyć. O, to sobie wezmę, grapplera. Może się przydać. RPG przeładujmy. No i przydałoby się jakieś leczenie znaleźć. Bo może być słabo. O, jest apteczka. Ale apteczka to trochę mało daje. Wolałbym potki jakieś. O, dostaliśmy naboje do rakiety. W sensie <laughs> naboje do rakiety. Rakiety do rakietnicy. O, i bardzo dobrze, są małe potki. Coś będę musiał zostawić, albo grapplera, albo RPG, albo dobra, użyję sobie apteczki. W ten sposób też to będzie można zrobić. Bo chcę wziąć tą potkę bardzo. Czy ktoś tu jeszcze będzie? Ale teraz się szybko macy zbiera, jak za dawnych lat normalnie. Nie no, kocham Fortnite'a. Dobra, chwila, muszę się skupić teraz, bo... Przebudował. Dobra, na spokojnie. Dobra, niedobrze jest. Dawaj go. Chodź tu! O kurcze! Ale niedobrze, niedobrze.
Dobra, przeładowujemy RPG-a. RPG nas zbawi. Ale ma loa. Ale ja też mam loa, także... Nie ma w tym nic fajnego. Tu bandaży nie było? Gdzieś zostawiłem, pamiętam. Dobra, zabijamy go. Leży. 4 fragi, dobra, HP za fraga, szkoda, że nie ma. Ale to nie areny niestety. Teraz nie ma aren. Dobra, ale czy... A. Bandaże. Jak tam strefa? Mamy dropa niedaleko. Można by po niego pójść nawet. Okej, ale jeszcze typów słyszę. Trochę maców jeszcze się przyda. Wszystko przeładowane. Jeszcze to wezmę może? Chodź tu. Nie no, nie potrafię trafić. Co jest? Nie no, to jest jakiś żart. Jeszcze tu mam. Naboi nie ma. Nie no, nie może być. Dobra, leży. Ten RPG jest za dobry <laughs> chyba. Dobra, mam naboje. To jest plus. Co, on budować nie umie? Dobra, z każdej strony typy. Chodź tu. Muszę przeładować. I nie mam naboi znowu. Ale lipa jest. Gdzie on jest? Zaraz dostanę snajperkę jakąś. Gdzie on jest?
Tam siedzi. Dobra, muszę się uleczyć, bo będzie lipa. Nie no, też ma RPG. No i co zrobi? Ha! Został wyeliminowany. Ale nie jest dobrze. Nie no, ale zrobiłem. Idealnie pod celownik mu wleciałem. Nie no. Dobra, lecimy jeszcze jedną gierkę, tak nie może być. Nie wiedziałem, że rakietnica jest taka dobra w early game'ie. Zadaje stówę jeszcze jako obrażenie obszarowe, więc nie musimy trafić. Coś pięknego. Taka trochę broń dla nubów. Dobra, polecimy sobie moją może... A, sklepowa sadywa teraz. Ale myślałem o mojej ulubionej miejscówce, starej. Dobra, to zobaczymy. Albo lecimy teraz na moją ulubioną. Zgubne ziemię, let's go. Kiedyś tam latałem, najczęściej. Ktoś tu leci. Jest skrzynka czy nie? Jest. Bardzo dobrze. Teraz nie można wejść przez tą mechanikę wchodzenia. Kogoś tu słyszę. Leży. Uff, już się bałem, bo tak blisko było. Dobra, potrzebuję jakieś leczenie. To sobie zamienię może. Więcej naboi ma. On sobie wziął tą skrzynkę. Oczywiście, że tak musiało być. Tam jest jeszcze chłop. Nie, ja się nie chcę bić z nim. Ale wiecie co? Chyba będzie trzeba.
Nie, jeszcze drugi. I trzeci? Leży. Dobra. Leży drugi, jeszcze jeden był. Nie no, ja mam takiego loła, że jak ktoś teraz strzeliłby z daleka. Weźmy sobie jakieś leczenie. O, jest apteka. Świetnie. Dobra, trzeba się tu uleczyć od razu. Tam ktoś jest. Mamy strefę. Jest dobrze. Tutaj ktoś jest, czy nie? Nie. Ale tam ktoś jest. O, mamy naboje. Tutaj większy problem jest z nabojami niż z matsami. Uuu. Nie no, naprawdę? Leży? Jeszcze jeden tutaj. Nawet nie jeden. Jeszcze ktoś tu był. Dobra, <laughs> słabi są tu gracze, naprawdę. Normalnie czuję się, jakbym grał w pierwszym rozdziale. Leży kolejny. Uuu. Ja to sobie wypiję od razu. Nie ma co żałować. Dobra, bierzemy naboje, bo one są bardzo ważne tutaj. Drugi raz to już w głowę nie trafię, nie?
Zabił go? Dobra, zaraz go podjedziemy. Wezmę tą skrzynkę jeszcze. Co to jest? Lekki karabin maszynowy. No mogę wziąć. Czemu by nie? I teraz gdzie jest tamten delikwent? Dobra, leży. Let's go. Coś tu jeszcze będzie? Mamy strefę? Mamy. Po dropa mógłbym pójść. Trochę daleko jest. Dobra, to już chyba nic lepszego nie znajdziemy. No to co, jeszcze mogę... Ktoś tu strzela? Dobra, nie idę. I tak mam ekwipunek dobry. Postaramy się tutaj znaleźć. No wiedziałem, że ktoś tu strzela. No oczywiście, że tak. Tu jest. O nie, on też ma taktikala. Sam się wysadził, co jest? <laughs> Digiel. Kiedyś się grało z Digla.
Dobra, leży. Wezmę sobie apteczkę. I potki mamy, świetnie. Coś trzeba teraz wyrzucić. Nie będę grał z tyloma broniami. Kiedyś grałem na 4, 3-4 bronie nawet. Teraz wolę grać 2-3. Ktoś tu na bank będzie się czaił jeszcze na ten zrzut. Nie no, niedobrze jest. Dobra, trzeba się uleczyć. Skąd tyle granatów ma? Może apteczkę się uda? A, tak się chcesz bawić? Dobra, nie, inaczej. Najpierw spróbujmy tę apteczkę. A, przydałby się ten grappler teraz. Dobra, on się chce bić, ewidentnie. Tylko że ja nie mam... A, ja nie mam czym. Materiałów brakuje. Granatnik, rakietnica, co on gra? Dostał 74 chyba. Dobra, wiecie co? Ja delikwenta na razie zostawię. To nie jest dobry moment na walkę. Nie no, dostał stówę. Ciężka strzelba, co to jest?